Siema, jak jesteś nowy na kanale, to zostaw suba z dzwoneczkiem, bo do końca wakacji chcę wbić 3000 subskrypcji. I oczywiście nie zapomnij napisać miłego komentarzu, to przypnę ci serduszko. Siemano.
Wyjebane mam, przechylam szkło, przede mną jeszcze długa noc. Mam jeszcze moc, by zrobić coś, aby mieć co wspominać przez kolejny rok. Wybijam już na miasto, ziomki ze mną, czarne okulary, idę na randkę w ciemno. Ukrywam swoje oczy, bo zjarane i pijane, ale wchodzę sobie do sklepu, bo mam serio wyjebane w to. Zimne piwko, wjeżdżam w taki upał, stary obróć się, zobacz jaka dupa, o, ale sztos, kubik ty suki synie, opanuj się idioto, przecież masz dziewczynę. Idzie drink za drinem, o ja pierdolę, zaraz poleci tutaj zgon za zgonem. Gdzie są moi hombre, jestem tutaj sam, przydałby się jakiś awaryjny plan.
Tekst na 100 lajków, a jak nie wbijecie 100 like, no to no, przykro no.